Siemano, ja jestem Domanoo, witam w kolejnym... No ja powiedziałem, kuźwa, jaki rym! Witam w kolejnym tygodniu na sklepie. Nie ma jak zwykle żadnego planu, więc wszystko okaże się w praktyce. W pierwszej kolejności pokażę wam skupy, które mi się pojawiły w poprzednim tygodniu. No i co, nie przedłużam więcej, zapraszam do oglądania. Jeśli filmik wam się będzie podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, bo już mamy prawie 400 subów, czajcie to? 400 subów już jest. Pniemy się w górę jako tutaj prawowity youtuber, tak więc zostawcie lajkacza, komentarz, żeby ten kanał się dalej mógł rozwijać. W tym tygodniu pojawiło się sporo ciekawych gier, zresztą jak zawsze. Ale tym razem mamy dużo gier na starsze konsole, bo jest tu tyle na Xboxa 360, na PS3 i nie są to byle jakie tytuły, bo na przykład na PS3 jest GTA, jest Lego, jest Phineas i Ferb, Auta dwójeczka, Sonic. To są tytuły dość sporo warte, szczególnie, bo te gierki dla dzieci zawsze więcej kosztują. Jak patrzyłem na Sonika, to on tak potrafi nawet za 80 ziko na Allegro chodzić. Jest Bulletstorm, jedna z lepszych strzelanek, giga niedoceniona gierka i jest Need for Speed Most Wanted, ten nowszy Most Wanted. Na Xboxa 360 czy jest coś ciekawego? Mamy tutaj na pewno Resident Evil Operation Raccoon City, też dość drogi tytuł. Sega Superstars Tennis to jest od Sonika, Banjo-Kazooie to jakaś gierka dla młodszych, więc też pewnie będzie więcej warta. Na PS4 mamy dwa Residenty, mamy Resident Evil Village i Resident Evil 4 w edycji złotej z dodatkami, a to jest nówka sztuka w folii, więc tutaj dodatki no, nie będą wykorzystane, jeśli są na kodzie. Jest Red Dead Redemption 1 Remaster, który mam pierwszy raz na sklepie. Fallout 4 w polskiej wersji językowej, Days Gone też w polskiej wersji językowej, Epoka Lodowcowa, na piąteczkę Spider-Man, Stellar Blade'a wrzuciłem tutaj, bo wiem, że ostatnio na filmiku pokazywałem, ale no nie wrzucałem jeszcze go na skupy, nie informowałem naszych klientów na Facebooku, że mamy Stellar Blade'a. Diablo 4 na Xboxa, Mirage, Assassin, Kinect Sports Rivals, to też często o to pytali, ja dawno tego nie miałem na sklepie. Resident Evil 4 to jest, ale to jest ten nie remake, tylko ta oryginalna czwóreczka. Z wyścigu WRC wpadło. Czy coś tu jeszcze ciekawego? Chyba tyle. No i Minecraft standardowo. Minecrafta pewnie jak wrzucę dzisiaj, to dzisiaj też pójdzie. Jest tyle tych skupów, więcej niż w poprzednim tygodniu. No ale chciałoby się jeszcze więcej, nie? <laughs> W ogóle co do czapki, to nie tak, że jest zimno na sklepie, tylko po prostu mi się <laughs> włosy nie ułożyły i dlatego siedzę jak taki muchomorek. Ale no nie wygląda to źle, nie? Świecę się jak latarynka i jest git. Giga czekam na paczkę, która mi dzisiaj przyjdzie. Jest wydana do doręczenia cały czas od Amazonu. Giga czekam, aż przyjdzie, bo jest to rzecz, na którą bardzo długo czekałem. Czekam, bo czekałem, bla bla bla. Ale na pewno wam się pochwalę, co przyjdzie, jak tylko dostanę tutaj wiadomość od InPostu, że paczucha jest do odebrania.
W ogóle moja kamera, ta, z której aktualnie do was gadam, ma możliwość strumieniowania obrazu bezpośrednio do kompa przez kabel USB-C. Zamówiłem taki kabelek. To nie jest ta rzecz, o której wam mówiłem przed chwilą, że na nią giga czekałem, to po prostu dodatkowo zamówiłem kabelek USB-C z przepływością 5 GB na sekundę. Więc zobaczymy, jak to będzie działać pod streaming, pod streamki różne na TikToku, na Kicku. Więc trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że się wszystko uda i nic się nie zdupi jak zawsze, że nie będzie tutaj jakichś problemów technicznych. Mamy paczuchę, widzowie! W końcu tyle czekałem. Już się bałem, że dzisiaj nie przyjdzie, bo od godziny 8:30 była w doręczeniu, a jest godzina 16:40. Już się bałem, że dzisiaj nie dotrze, ale jest na szczęście. Już to odpakowywujemy. Robimy unboxing. Pach, pach, pach. O, jest! Proszę bardzo. AirPodsy Pro dwójeczki. I zastanawiałem się jeszcze nad czwórkami w modelu ANC, ale ostatnio stwierdziłem, że będę chodził na siłownię, będę sumiennie chodził na siłownię. Kupiłem już karnet na rok, żeby mnie nie kusiło zrezygnować. Więc przydałyby mi się słuchaweczki do biegania, a nosiłem te AirPodsy dwójki i one mi dość często wypadały, więc myślę, że z gumeczkami będą dużo lepsze do ćwiczeń. Giga się jaram. W ogóle nagrałem wam vloga z siłowni, znaczy chciałem nagrać vloga z siłowni, nagrałem tam wstęp przed siłownią. Tutaj widzicie, jak to <laughs> wyglądało. Oczekiwany powrót na siłownię. Nie byłem na niej z jakiś rok. Musiałem wrócić na tą siłownię, bo jak widzieliście na filmach, no już jestem dość sporych <laughs> rozmiarów. Ogólnie tak gruby jak jestem teraz, to nie byłem nigdy jeszcze. Aktualnie ważę 95,5 kg. Zobaczymy, jak będzie ten mój powrót na siłownię wyglądał. Biorąc pod uwagę to, że przez ostatni właśnie rok no, pracowałem w sklepie, miałem cały czas pracę siedzącą. Nie ruszałem się praktycznie w ogóle, no i może być ciężko, ale jak wbiłem z kamerą na siłownię, zobaczyłem tych wszystkich byczków, co tam ćwiczą. Cała siłownia była ogólnie pełna. W momencie, co zrobiłem, to schowałem kamerę, bo się lekko zawstydziłem <laughs> i stwierdziłem, że jak będę bardziej tutaj umieśniony, to wtedy coś nagram. Bardziej umieśniony, a nie jak gruba kulka chodząca z kamerą i nagrywająca nie wiadomo co. Dobra, już są tutaj sparowane. Głośność spersonalizowana, czy ja to chcę? Automatycznie dostosowuję głośność do warunków otoczenia, włącz. Wykrywanie rozmów, obniż głośność, gdy zaczyna mówić, oczywiście. Ogłaszaj połączenie i powiadomienia, ogłaszaj. A nie są tak naładowane do końca, ale okej, dalej.
Ładowanie. Nie, nie używam Apple Music. Już gotowe? Połączone są? Czekaj, bo teraz nie wiem, czy są połączone, czy nie. Chyba ta, są połączone. Dobra, testujemy. Ja dupie, jaki to ma dźwięk. Przemocne są przemocne. O cię panie, jak to gra, kurwa. Ale się cieszę! Przez ostatnie dni w sumie nie działo się nic ciekawego, nic nie nagrywałem. Dzisiaj mamy piątek i stwierdziłem, że nagram dla was, jak sprzątam sklep, jak robię porządki tutaj świąteczne. I zgadnijcie, co się stało. Zapomniałem włączyć mikrofonu w kamerze, dlatego teraz nagrywam voiceover. Wychodzę sobie po drabince, ogólnie mam lęk wysokości, więc <laughs> nie było tam często sprzątane. Tutaj już wam pokażę. No ogólnie gigasyf, gigasyf. Wszystko to musiałem pościągać. Szefu patrzył na kamerze. Tutaj Kinecta sobie biorę. Pokażę wam wszystko, co było u góry, bo nigdy tego kadru nie nagrywałem, więc jak oglądacie tylko na YouTubie, to pewnie nie widzieliście, co jest u góry. To jakieś podstawki dopada. PlayStation VR 2, nasz najnowszy zakup. Tutaj podstawka z Gwiezdnych Wojen. O, ładne ujęcie w sumie. Ładnie w tym świetle wygląda. Tutaj jakaś kolejna figurka z Tormented Souls, jak dobrze pamiętam. Coś takiego. Podkładki do PS5, czy stacje dokujące. Tutaj cały syf, jaki się zrobił na sklepie, jaki bałagan. Ja na drabince. Swiffer. W ogóle i to, co trzymam w rękach, to jest Swiffer. Nie wiem, czy macie takie w domu, ale zajebista sprawa. Jest 100 razy lepszy niż zwykła szmatka do wycierania kurzy, bo kuźwa to ma jakiś magnes, naprawdę. To tak łapie kurz. Kozak. Tutaj ogarnąłem, że półka nad moją głową trzyma się tylko na dwóch jakichś takich śrubkach i cieszę się, że jeszcze żyję w sumie, że mi to nigdy na łeb nie spadło. Tutaj sam prawie spadłem z drabiny, <laughs> że widzicie to przerażenie w oczach. No i całość jak wyglądała, pięknie, ładnie, poustawiane wszystko. Od lewej mamy PlayStation 1, PlayStation VR z karabinkiem, te podkładki pod PS5, co wam pokazywałem, VR 2, PlayStation, jakieś tam rzeczy do Switcha. No i to było w sumie na tyle. Dzięki piękne za oglądanie. Mam nadzieję, że usłyszymy się niebawem.